Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie 22 czerwca 2025 roku z Gór Sowich na Dolnym Śląsku, gdzie przyjechałam sprawdzić sytuację z borowikami usiatkowanymi i ogólnie jak tam się dzieje z grzybami. Dzisiaj niedziela, gorąc we Wrocławiu, z którego przyjechałam 29 stopni, tutaj może jakieś 28, 27. Wdrapałam się w takie miejsce, w którym 6 dni temu było bardzo dużo borowików usiatkowanych. W wielu miejscach nie ma, ale za to w nowym miejscu, w którym tych 6 dni temu nic nie było, to rośnie kilka borowików usiatkowanych w całkiem dobrej formie. Już liczę, patrzę na nie z daleka. 3, 4, 5, 6, 7 w jednym miejscu, już Wam pokazuję. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Jak widzicie, grzyby potrafią rosnąć też w gorąc. W zeszłym roku nagrywałam na ten temat odcinek, bo z grzybami jest tak, że one rosną mniej więcej 2 tygodnie, czy nawet później, w zależności od różnych warunków, po deszczu, a tutaj na Dolnym Śląsku mieliśmy specyficzne warunki tej wiosny, już lato, drugi dzień lata. Było dosyć sporo deszczu, ale było też bardzo zimno w maju, no i tak się troszeczkę dziwnie dzieje z tymi grzybami w moich miejscówkach. Raczej nie ma, ale tu w Górach Sowich dopisują. Także zapraszam na spacer, zobaczymy, co się dzieje, jak sytuacja. No i niestety na razie będzie trzeba chyba się żegnać z grzybami na jakiś czas. Czekamy na deszcz. Niestety, jak patrzę na prognozę, to upały. Coś tam niby ma padać, ale ja tym prognozom to tak do końca nie dowierzam. Ale oczywiście w takim okresie letnim, gorącym czasem przychodzą zupełnie niespodziewane burze. Może coś popada, oby, bo bardzo tego potrzeba. Tutaj mamy dwa większe, podrośnięte, rosnące sobie koło takiego badyla, no konkretne beki. Parkami rosną tutaj dwa następne, a tutaj trojaczki. Tak jak mówię, 6 dni temu w tym miejscu nie było, za to w tych miejscach, w których były, to teraz nie widzę. Zobaczymy, co dalej. Las dębowo-bukowy. Jeszcze z tej strony zobaczcie te beczki krąglutkie. Ho, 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 a ten to tych 6 dni temu to chyba już rósł. Ale ja takich nie zbieram, także rozsiewaj zarodniki, a ja idę sprawdzać dalej. Są następne, już takie biedne, wysuszone, umęczone suszą i upałem. I to patrzcie ile, słuchajcie. Oj, oj, oj. 3.
4, 5, 6, 7 w jednym miejscu. W bukach bardziej. A tutaj dęby. A tutaj kanie strzeżone przez mrówki. Fajnie, nowość. W tym roku pierwsze znalezione przeze mnie mleczaje biele. Widzicie, wypuszczają takie białe mleczko. U nas uchodzą za grzyby niejadalne, w niektórych krajach są jedzone po specjalnym wygotowaniu i przyrządzeniu. Ja tych grzybów nie jadam. Pospolity gatunek, łatwy do spotkania gdzieś tam właśnie od lata. O, i następna mała kania. Widzę, że pojawiły się kanie. 6 dni temu ich tutaj nie było. Teraz wyrastają. Czubajka kania. Można też trafić na kurki. Takie biedne, trochę podsuszone już. Ja z tej górki już się zwijam, przenoszę się na przeciwległą górkę. I na pożegnanie bardzo ładna beczułeczka usiadkowa. Borowik usiadkowany, śliczny. Na przeciwległej górce też jakichś wielkich sukcesów nie ma, ale trafiłam właśnie na pierwszego bardzo ładnego borowika usiadkowanego. Tu się kryje koło takiego kamienia pod wysuszonymi liśćmi dębowymi. I przy okazji chciałam Wam pokazać, bo też często są zapytania o to, może tutaj będzie lepiej widać, o to na różnych grupach grzybowych. Ludzie pytają, co to za grzyb. A to nie jest grzyb, to jest roślina, która się nazywa korzeniówka pospolita. Jak będzie gdzieś bardziej rozwinięta, to Wam jeszcze pokażę. Wczoraj w innym miejscu w Górach Sowich pokazywałam filmik, już jest na kanale. O, na przykład tutaj jest bardziej rozwinięta korzeniówka pospolita. Roślina. Koszyk nie zapełnia się w takim tempie jak ostatnio, ale jednak grzyby wpadają stopniowo. I tutaj następny do kolekcji. Znowu borowik usiadkowany. Patrzcie, jak ten gagatek się tutaj kryje. Do góry nogami sobie rośnie.
Zastanawiam się od kilku dni, kiedy pojawią się mleczaje smaczne i gołąbki zielonawe. Jeden i drugi gatunek pięknie ubarwia zawsze zbiory. Mleczaje smaczne są intensywnie pomarańczowe, a gołąbki zielonawe są takie seledynowo-turkusowe. Potrafią też być białawe, ale potrafią być takie pięknie wybarwione. No i zawsze pięknie wyglądają w koszyku, a jeden i drugi gatunek jest jadalny jak najbardziej, ale jeszcze nie widziałam żadnego. No kurczaki, chyba widzę borowika, ale szlachetnego. Tak bym powiedziała, że to nie usiatek, tylko zwykły prawdziwek. No jak najbardziej. Ale fikuśny. Trzeba przyznać, że w lesie jednak o wiele łatwiej znosi się te upały. Temperatura odczuwalna jest o wiele niższa. Zaliczyłam sobie mikrodrzemkę i ruszam dalej. Nie pamiętam dokładnie, kiedy w zeszłym roku były maliny, ale coś mi świta, że już mogły być. A tutaj zobaczcie, jeszcze ani jednej dojrzałej obsuwa ze względu na zimny maj, ale będzie ich dużo.
Teraz jestem w takim lasku grabowym i jak ja to lubię sobie myśleć o takich sytuacjach, jest to tak zwany recycling miejscówki, czyli w tej samej miejscówce o różnych porach roku, czy w różnych sytuacjach jakichś pogodowych, warunkowych pojawiają się różne gatunki grzybów. Tutaj to miejsce odkryłam rok temu i były bardzo ładne koźlarze grabowe, takie młodziutkie, piękne. A teraz nie ma ich jeszcze. Myślę, że tutaj za wcześnie na nie, bo wczoraj w innej miejscówie widziałam jednego malucha, a tamta miejscowa trochę bardziej nasłoneczniona jednak. Natomiast są za to ładne krasnoborowiki ceglastopore. Jeden ładny, a drugi nieładny. A miejsce wygląda teraz naprawdę uroczo o tej porze roku, już z takim późnym światełkiem. Tego zauważyłam, zastanawiałam się, co to za jeden, ale patrząc na tego od razu łatwo to stwierdzić. Pamiętam właśnie, że wracałam wtedy skądś tam i to miejsce przykuło moją uwagę dzięki żółtemu kolorowi kurek. Dopiero potem zobaczyłam te koźlarze grabowe, no i kurki tutaj też startują, ale zupełne maluszki. Żar leje się z nieba, ale mimo wszystko udało mi się zaliczyć jako takie grzybobranie, które było co prawda najbardziej ekscytujące i obiecujące na samym początku. Pamiętacie te borowiki usiatkowane rosnące tam w dużej grupie koło siebie, najpierw takie beczułeczki, a potem już przejrzałe, ale naprawdę w dużych ilościach, a potem już tylko klimat spadkowy, schyłkowy, no ale co, gorąc, susza, także czekamy na deszcz. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Sprawdziłam ostatnio wszystkie swoje dobre miejscówki na borowiki usiatkowane w okolicach Wrocławia, we Wrocławiu, w okolicach Wrocławia, w okolicach Ślęży, w Górach Bardzkich i tutaj w Górach Sowich i najlepiej, trzeba przyznać, mimo wszystko dają radę Góry Sowie, które są po prostu niezastąpione, zwłaszcza w lecie.